A w dzisiejszej szopce dla reportera perełka. To jest Sylwek z mamusią. To jest jego ojciec Stasiek. Ojciec przepisał na syna gospodarkę i zaczęło się Córka jest po stronie ojca i opowiada, że to jednak ta matka jest zła i że wypominała jej hajs na wesele.
Piekło na ziemi.
Kto ci wesele zrobi? Kto na sukienkę ci dał?
To na chuj robisz wesele na trzysta osób, jak cię nie stać. Ten syn założył wszędzie kamery.
Na oborze kamery?
Żeby Stasiek cielaka mu nie ukradł. Pokazują dom, w którym mieszka ta rodzina. A zakład o lajka pod tym filmem, że pokażą święte obrazy.
Jan Paweł drugi.
Matko Boska, że tym ludziom nie wstyd. Ej, ale jest też Matka Boska. Ojciec śpiewa pod obrazem.
Te syna czyny.
Czyli jak ten ojciec ma aż dwa święte obrazy, to ma rację. Teraz idą do żony Staśka i jego syna. I matka faktycznie wypomina córce wesele.
Nieprawdę zeznawała.
Dwadzieścia tysięcy, żeby ci córciu wesele zrobić.
A potem pokazują ścianę u tej matki. Czyli jednak ona ma rację, bo ma więcej świętych obrazów. Ej kurwa, makało i pomakale. Potem matka oddaje córce jej suknię ślubną.
Za dwa i pół tysiąca.
Za dwa i pół tysiąca. Wracamy do studia. Mecenas Kaszewiak przystępuje do ataku.
Co się stało pana żonie?
Ale chwileczkę, to może dalej, ale...
Ze schodów spadła?
Ale może...
Sławek ma minę w stylu: o kurwa, wykryli mnie. Słuchajcie tego. Pani Jaworowicz pokazuje zdjęcia żony Staśka, jak jest cała posiniaczona. Normalnie śliwy pod okiem. A Stasiek się tłumaczy, że ona nie jest pobita. Ona jest pomalowana.
To pan niestety powinien chyba troszkę na leczenie.
No to
Pani Jaworowicz potem mówi, że już ma dość tych biedaków, bo jest święto.
I nie wiem, czy to jest temat odpowiedni na trzeciego maja.
I za co?
Pani Jaworowicz ma takie: dobra patusy, bijcie się w dni powszednie, bo ja mam grilla na działce. Mecenas Wentland też im każe wypierdalać. Potem pan doktor wstaje i każe im się pogodzić.
Gdzie to samo.
Patrzcie sobie w oczy tak jak w godzinie ślubu.
Doktor jak sobie jajca robi. To na koniec wierszyk jako puenta. Ten odcinek to taka trochę Polska w pigułce. Chłop bije żonę, ale ma bozie na półce. Ale robaczki, pamiętajcie, nawet za półtora miesiąca, że suknia kosztowała dwa i pół tysiąca. I zapraszam was też na mój stand-up. Tak szybko poszły bilety na Gdańsk, że robię drugi termin. Oprócz tego macie do wyboru jeszcze pięćdziesiąt miast, na przykład Lublin, Chorzów, Prudnik, Giżycko, Bartoszyce, Bydgoszcz, Toruń, Radom. Link do biletów jest w profilu i w komentarzu. Do zobaczenia.